Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Jak zwykle zaczynamy od update'u wydarzeń sezonu aktualnego. I jak widzicie, w lutym bardzo dużo się dzieje. Mamy kilka wydarzeń Pokemon Go, mamy jedno wydarzenie z VGC, a większość jest to jednak karcianka. Zapraszam Was serdecznie na wszystkie wydarzenia, które tutaj widzicie. Jak widzicie, jest tego tak dużo, że zmieściłam jedynie cały luty i początek marca. Jest tego jeszcze więcej, ale nie martwcie się, będę Was update'ować na bieżąco co tydzień. No i chciałabym Was poinformować o tym, że już wiemy, kiedy będą zapisy na EUIC, czyli na nasze europejskie Internationalsy. Tutaj, jak widzicie, mamy daty rejestracji. Na wydarzenie mamy dwie fale. Będzie to 22 luty od 7 wieczór GMT. To jest nasza ósma. <laughs> Więc o 20 22 lutego i dla nas o 10 rano 23 lutego. Więc mamy dwie fale. Mam nadzieję, że Wam się uda zapisać, zarejestrować na to wydarzenie. Trzymam za Was kciuki, ale jakby co, rejestracje zamykają się 28 marca. Jak wiecie, rejestracje odbywają się na Arcanine i jeżeli chcecie zarejestrować się tylko jako spektator, czyli po prostu przyjść i zobaczyć, jak taki turniej wygląda, to wówczas możecie po prostu zarejestrować się jako spektator, nie tylko jako player. No i więcej newsów będzie oczywiście później, ale też mamy informacje właśnie dla graczy i właśnie dla spektatorów. Bardzo ważną informacją jest to, że musicie pamiętać, że odbiór badge'y i odbiór bundli ze wszystkimi gadżetami jest w czwartek dla masterów z TCG i VGC. Wszyscy gracze Unite i wszyscy gracze Go muszą odebrać swoje paczki w czwartek, 4 kwietnia. Więc o tym naprawdę pamiętajcie. Natomiast junior, senior TCG i VGC mogą swoje badge odebrać w piątek, ponieważ ich rozgrywki zaczynają się dopiero w sobotę i niedzielę. Więc jeżeli jesteście zainteresowani graniem, pamiętajcie o tym, żeby już bukować sobie loty na czwartek. Natomiast jeżeli chodzi o spektatorów, to tutaj jest dowolność w odbiorze badży. Jak Wam pasuje, który dzień Wam pasuje, możecie je odebrać. Więc jakby co, trzymam kciuki za wszystkich, którzy chcą się zarejestrować. Mam nadzieję, że Wam się uda.
A co dostaniemy w Goodie Bagu? W Goodie Bagu dostaniemy tę matę, tutaj najniższą, niebieską. Jest trochę podobna do tej z LAIC, ale jest błękitniejsza. Mamy też inne koszulki i mamy też innego Pokemona na czapeczce w Europie, więc takie cudeńka dostaniemy. Oczywiście jeszcze nie wiemy, czy to wszystko, co dostaniemy. Zobaczymy, ale też oczywiście ogłoszono, że będzie Pokémon Center. Jeszcze nie wiadomo, jakie będą rejestracje. Pewnie będzie to wyglądać dokładnie tak jak w zeszłym roku, czyli będzie zupełnie oddzielna aplikacja do rejestracji na daną godzinę do Pokémon Center i nie będziecie musieli ani mieć spektatora, ani player badge'a, żeby do Pokémon Center się dostać. Więc tutaj też będę trzymać rękę na pulsie, będę Was informować na ten temat, a mnie na EUIC zobaczycie jako staff, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Będziecie mogli się przywitać na spokojnie. Będę dostępna na Prize Wallu, więc jeżeli chcecie ze mną pogadać, zagadać, to serdecznie zapraszam. 27 luty się już zbliża, więc jest to Pokemon Day i na Pokémon Dayu dostaniemy tutaj taką wspaniałą promkę od sklepów. Jest to Ceruledge z naklejką, ze stampem Pokemon Day. Bardzo fajna promka, mi się podoba. Zobaczymy, czy się będzie świecić, bo jak na razie nie wiadomo. Nie widzieliśmy jej na żywo. Ale fajny Pokémon wybrany, więc mam nadzieję, że Wam też ta promka się podoba. Pikaczu w czapeczce. Jesteśmy już po pierwszym weekendzie rozdawania go do zamówień, do zakupów za 30 euro bądź wyżej. Jak na razie podobno idzie jak z płatka, jest wszystko w porządku. Można spokojnie iść na zakupy. Jak widzicie, są kolejki, są gigantyczne kolejki do wszelkich sklepów, na przykład właśnie Intertoys, Mediamarktów, czy też innych w Holandii, ale słyszeliśmy, że wszystko jest w porządku, pełna kulturka tym razem i nie ma takich problemów jak w Muzeum Van Gogha. Więc jeżeli chcecie zdobyć tą promkę, no to polećcie do Holandii, stańcie w kolejce i na spokojnie zróbcie zakupy, a na pewno tą promkę otrzymacie. Czwarte prize packi już są dostępne. Jak widzicie, jest też dostępna pełna lista kart, które możecie zdobyć w tych prize packach. Mnie najbardziej interesuje ten Chien-Pao EX ze stampem promkowym, <laughs> stampem ligowym. Bardzo fajnie by było go mieć w swoim deko. Widzę też Iono, która też na pewno zainteresuje parę osób. Widzę też Judge'a, Lost City, Lost Vacuum. Więc dość sporo fajnych kart z stampem ligowym.
Jeżeli lubicie zbierać takie karty i lubicie sobie zrobić świecący deck, no to serdecznie polecam, zapraszam do grania w swojej lokalnej lidze i zdobywania nowych prize packów. Kochani, niektórzy z Was może o tym pamiętają, może zaświeci Wam w głowie, ale mija 10 lat od stworzenia Twitch Plays Pokemon. Więc tak, 10 lat aż już. Więc kochani, Twitch Plays Pokemon postanowiło odświeżyć serię. Od 13 godzin Twitch Plays Pokemon gra znowu Pokémon Red, więc zapraszam Was na tego Twitcha. Zobaczcie sobie, na czym to polega, jeżeli jesteście za młodzi, nie pamiętacie o tym w ogóle. Wspaniała rozgrywka, wspaniałe wspomnienia. Wszyscy naraz piszemy na czacie Twitchowym komendy do Game Boya i w taki sposób cały czat gra Pokémon Red. Świetne, wspaniałe, chyba najwięcej osób 10 lat temu to było 120 tysięcy osób pisało na tym czacie, więc no to już był totalny chaos, ale było wspaniale. Więc jeżeli chcecie przeżyć to jeszcze raz, macie teraz taką możliwość. Życzę Wam powodzenia. <laughs> Mam nadzieję, że znowu uda się przejść Pokémon Red. Walentynki za pasem, więc czas na nowe graficzki od Pokémon Company na temat tego święta. Jak widzicie, z Furretem mamy z kochanymi mysiami naszymi i mamy też z Latiosem i Latiasem. Która z tych grafik najbardziej się Wam podoba? Którą grafikę wyślecie do swojej walentynki? Pochwalcie się w komentarzach. W Chinach szał na wszelkie różne gadżety Pokémon. Jak widzicie, już 1 marca wyjdzie coś takiego jak holder na karty, który możecie sobie przyczepić do kluczy czy też do torebki. Więc mamy holder, możecie wsadzić tam swoją ulubioną kartę, czy też na przykład kartę do autobusu. Możliwe, że się tam zmieści, ale to jest raczej po prostu holder na waszą ulubioną kartę Pokémon, żeby nosić ją przy sobie. Więc tutaj, jak widzicie, szał ciał, jeżeli o to chodzi. Ale też pamiętajmy o tym, że jest rok smoka, więc chińskie Pokémon Company wydaje całe sety ze smokami. Tutaj mamy piękny set, jak widzicie, z Goodrą, z Rayquazą, z Duraludonem. Wspaniała mata. Mamy jeszcze drugą opcję. Tutaj już mamy inne smoki. Mamy Dragonite'a, mamy Kyurema, mamy Exeggutora. Świetne zestawy razem właśnie z mata, albumik, karty chińskie Pokémon. No coś wspaniałego.
Mamy też update z Pokémon Center na <laughs> Lunar Year, <laughs> księżycowe nowe Pikachu. Tak, czyli z okazji Nowego Roku Chińskiego nowe Pikachu w ubrankach. Więc tutaj też jest dowolność. Ale też wracając do chińskich różnych gadżetów, mamy nowe koszulki. Więc jeżeli chcecie nowe gadżety, jeżeli chcecie je zdobyć, będzie ciężko, bo jednak Chiny. Ale chciałabym Wam też podać ciekawostkę, ponieważ już niedługo czeka nas rotacja, ale w Chinach nadal będzie można grać Mew VMAX, więc <laughs> już słyszałam parę osób z naszego community, że raczej do Chin będą się wybierać, żeby dalej grać Mew VMAXem. A co Wy na to? Jaką talią będziecie grać w nowym formacie? Piszcie. Nowe ciuszki od 100 Thieves. Jak widzicie, mamy motywy Pikachu, motywy bulbazaurowe, więc jeżeli Was nowe ciuszki interesują, to Was zapraszam na stronę tego producenta. Ja odpuszczę, bo jak na razie nie widziałam żadnych fajnych ciuchów od tej firmy, ale może lubicie takie kamizeleczki na przykład, albo macie brak bluz w swojej szafie, więc jak widzicie, są tutaj Pikachu, bulbazaurkowe motywy, może coś Wam się z tej firmy spodoba. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.